Hej, cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem Miki, a to jest pierwszy premierowy odcinek z gry Minecraft. Jak sami widzicie, znajdujemy się na serwerze Igrzyska Śmierci na mapce SG5 West Island. I teraz kilka wyjaśnień, dlaczego po prostu dlaczego zacząłem grać w Minecrafta, kiedy to twierdziłem, że w tego Minecrafta nie będę grał. Ponieważ wielu moich widzów wbiło na live'a i po prostu chcieli, żebym ich polecił. Ja polecając ich zauważyłem, że po prostu większość tych osób to są osoby, które grają w Minecrafta. Dlatego to jest trochę dziwne, ponieważ w każdym filmiku praktycznie piszą do mnie, żebym nie robił Minecrafta ani nic z tych rzeczy. A tutaj się okazuje, że tak naprawdę większość społeczności to jest po prostu... O, jeszcze laga za Pandora Nights. Że większość społeczności to jest po prostu Minecraft. Także ja postanowiłem zrobić sondę, no i wyszło w sondzie rzeczywiście, czemu nie mogę nagrywać tego Minecrafta. Także to jest pierwszy premierowy odcinek z gry Minecraft. Dobra, ja już tutaj polecę szybko na skrzynkę. Mieczyk, please. Jest! Ale mi się trafiło, no nie wierzę. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie, ładnie, ładnie. Dobra, ale jeszcze pójdę tutaj. Oczywiście od razu najlepiej byłoby ich wszystkich rozwalić. Ale no cóż. Zobaczmy, co jeszcze tutaj znajdę. Tutaj było chyba gdzieś tajemne wejście, ale dobra, nieważne, bo ja tam zawsze lamię. O, już pierwsza ofiara jest. Chyba trochę za głośno są te burze. Tak mi się wydaje, zaraz to ściszę. Otóż to... O, to też szmata. Oj, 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 gdzie on jest? Fuck. No nie, nie. Dobrze, dobrze, jedziemy z nimi. Pierwszy frag. Tak jest. Gościu chciał być lepszy ode mnie, chciał się tutaj dostać, a tutaj też jest wszystko. O kurde, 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 ktoś tu idzie. Dobra, zjedzmy sobie arbuzka. Idziesz tutaj? Nie, dobra, on jest niżej. A nic. Zobaczmy może, czy on jest gdzieś tu. Tak, on jest tutaj. Idę do ciebie. Chodź tutaj, przyjacielu, nie uciekaj. Masz świnkę, ci nawet ześlę. Chodź tu. Złote jabłko mam. Ale czy ja chcę go?
Dobra, chodź tutaj. Dobra, chyba go zabiłem, tak? Bo nie zauważyłem. Mikrus, tak jest, Maksymilian. Otóż gram na koncie mojego brata, ponieważ z tym Minecraftem może nie wypalić. Dlatego ja wolałem jeszcze się, że tak powiem, nie zaopatrzać w to. O, tu widzę gościu go goni. Czy on ma żelazny mieczek? Nie, chyba drewniany. Po prostu wolałem się... O kurde, jeszcze to jest skrzynka, ale jazda. Nawet nie wiedziałem. Ale nic już w niej nie ma. No nic, butów nie ubrałem w sumie. Czy mam kask? Nie mam. To jest mojego brata, bo z tym Minecraftem może, kurde, nie wypalić i po prostu mogę przerwać. Fuck! Mnie zaszedł od tyłu. Mogę przestać to nagrywać. No dobra, pierwsza mapka. Brass Island, zobaczmy, co to jest. In game, in game, in game, waiting, góry. O, to jest też bardzo fajna mapka. Bardzo ją lubię. Oczywiście nie nagrywam stoperem, także mogę bocić troszkę. I teraz tak, skoro w większości moich widzów się spodoba ten filmik bądź nie, to ja bym prosił, abyście mi proponowali po prostu, co mam robić w tym Minecrafcie, co nagrywać, czy survival, jakieś to zbudować itp. Itd. Oczywiście jestem otwarty na wszelkie propozycje, jeśli ktoś chciałby ze mną nagrywać i w ogóle. Także śmiało możecie pisać w komentarzach bądź na priv, ale lepiej byłoby, jakbyście pisali w komentarzach. Dobrze, już jest 20 graczy na 24, może być ogień. A kurde, zasło mi w gardle trochę. Od tych gadania bzdur. Góry. Otóż tą mapę też znam i dosyć lubię. Znaczy nie znam jej aż tak perfekto, ale mój brat dosyć dużo na niej gra. Także może być też interesujące. Ale fajowsko. Dobra. Mam straszne szczęście. Trafiam te mieczyki, ja nigdy nie mogłem ich trafiać. Dobra, to ja biorę od razu to. A to też szmato. Znaczy, mam nadzieję, że nie jesteś moim widzem. Czekaj, nie uciekaj, chłopcze. O, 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 o. Nie mogę cię zabić jeszcze? Ile ten? Chyba 10 czy 15 sekund, tak? Więc ja za to będę biegał. Więc nie licz na to, że przeżyjesz. To nie było skrzynki?
Dobra, teraz go złapię. Tylko wyjdź na ląd. Dobrze. Zabity? Czy uciekł? Zabity. Bardzo fajnie. O kurde. Ostatnio był właśnie wyłączony serwer, ponieważ chciałem to nagrać trochę wcześniej, bo w sądzie wyszło już, można powiedzieć, że było wiadomo od początku. Kurde, jaka mgła. Od początku było wiadomo, że ten Minecraft wygra. I jakoś mnie to trochę zdziwiło. O, jak fajnie. Dobra, cały osprzęt mam. Teraz zmieńmy sobie na łapkę, na fapaczkę i ludzie będą myśleli, że po prostu wiecie, jestem słaby albo coś. A tu pyk! I bijemy ich. Dobra. Oczywiście już się zgubiłem, nie mam pojęcia, gdzie jestem. Czekajcie, czekajcie, czy tutaj coś jest. Dobra, tam widzę jakiegoś ludźka. Czekaj na mnie! Dobra. Z tym sobie jeszcze mięsko. Schabik. Gdzie mi uciekasz? Gdzie mi uciekasz? Nie uciekaj mi, towarzyszu, przyjacielu. Dobrze. Wdrapię się po drzewie. Cześć, negatyw. O kurde. Czy ten buraczek mi uciekł? Czy on wlazł do góry? Ajajaj, no nie wiem, nie, chyba mi uciekł. Hiena mi uciekła, no. Czy wlazł na górę? No dobra. Pójdźmy może sobie na otwartą przestrzeń. Zaraz tutaj może kogoś wyczają. Kurde, ja go nie widzę, nie widzę go. No nic, uciekł mi, po prostu mi uciekł. Uciekł mi, uciekł mi. O, ale tu coś jest. Drewniany mieczyk. O, chodź tu! Nie wiem, czy on się złapał laga, czy co, ale jakiś taki trochę nieogarnięty ten typek był. Dobrze, kolejny frak, ale jestem kozakiem. Przydałoby się to zutylizować. Dobra, będę biegał z drewnianym mieczem, będę przyciągał ludzi. Wszystko fajnie, ale nie mam amu. I mogę zdechnąć, umrzeć. Także może być kiepsko też. Czy odwracać się, czy pleców nie robię. Dobra, list. Ile nas zostało? Zostało nas 11, dwóch zdjąłem. Także powinno być nie aż tak trudno. W sumie mam dobry miecz.
Nie aż tak dobrą zbroję, ale mam duże szanse na wygranie tego. Fajnie by było. Jeszcze nigdy nie wygrałem. Raz wygrałem, przyznam się bez bicia. Raz wygrałem, ponieważ <laughs> przeczekałem gościa i opuścił pokój, znaczy arenę. O yeah, yeah, czyli po drugiej stronie też jeszcze nikogo nie było. Fajnie. Tu u góry też jest skrzynka, ale to może być trochę czasochłonne tam wejście, ale... No cóż, może tam coś będzie. Dobra. Może ja zrobię coś takiego. Wezmę z tamtej skrzynki i zjem sobie rybkę. I przeczekam może ich. Nie no, przeczekanie nie, przeczekanie wchodzi w grę. Dobra. Okej, trzeba zbierać wszystko. Dobra, zjedzmy sobie rybkę. I schabik upieczony. Niam, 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 niam. Dobra. Idziemy do góry. Wow, nie zdradzaj, że masz żelazny. Dobra, tu u góry też jest skrzynka, będę mi bywała, bo nie wiem, czy nie było update'u serwera. Ale raczej skrzynki są rozmieszczone w tym samym miejscu, z tego co tutaj widzę. Ile nas tutaj zostało, zaraz trzeba zobaczyć. Wejdziemy do góry i zobaczymy. Wow. Oj, fuck! Trochę zlamiłem. No nic. No nic. No nic, no nic, no nic. No nic, no nic. Tarararam. Minecraft. Miki gra w Minecrafta. No nie wierzę. Sam nie wiedziałem, że aż tak się to potoczy wszystko. No wejdziesz tu czy nie wejdziesz? Obrażasz się czy się nie obrażasz? Dobra. Jest skrzynka. Jesteś, kotku. Dobra, to też odcinka nie było. No, jest schabik. Mam grzybki, dobra, pozbieram te grzybki, może znajdę miskę. Fajnie by było, jakbym znalazł miskę. Jupi! Dobra, czy tutaj ktoś się na mnie czai? Tędy nie wyjdę. Zawsze zapominam, w którą stronę się biegnie, żeby dobiec do takich domków. Później błądzę, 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 błądzę i na fuksiarza coś znajdę. Dobra, ile nas zostało? 7. Gdzie jesteście? Zaraz trzeba będzie popatrzeć po piorunach, ale jeszcze może się rozejrzę. Znajdę skrzynkę jakąś fajną. Jest skrzynka, ale już tutaj chyba byłem. Czy nie? Patrzcie. Ludzie, kurde, skrzynki tak tutaj, ten, o. Są porozrzucane, a wy nic. Aż dziwne. Dziwne strasznie, że aż tyle dobrych rzeczy jest w tych skrzynkach. Zawsze to otwierało się, o, patyk <laughs> albo strzała.
Tutaj się porobiło. Dobra, teraz przydałoby się patrzeć na pioruny, tylko że jest taka... Tutaj stąd nawalają. Dobra, idziemy. Może ktoś na spawna pobiegł. Trzeba dobrze pomyśleć, jak tutaj ich zajść. Mam nadzieję, że nie robią tak zwanych sojuszy, bo wtedy miałbym trochę przerąbane. Ale. Trzeba patrzeć, czy nie znajdę jakiegoś lisa, który będzie chciał mnie przychytrzyć. Znaczy tutaj widzę, że nikt się na mnie nie czai. Aż dziwne to jest. Aż dziwne. Tak samo jak już mówiłem wcześniej, piszcie w komentarzach, co chcielibyście, żebym nagrał i w ogóle. I w ogóle. Oczywiście jestem otwarty na wszelkie propozycje, także jak ktoś by chciał coś ze mną nagrać, <clears throat> to w sumie czemu nie? Moglibyśmy się dogadać. O, kolejna skrzynka. Widzicie, biegam po macku i znajduję. O kurde. To się przyda, to się przyda, to dlatego to wrzucę tu. Tu walniemy jeszcze tu i drewniane walniemy tutaj. Dobra, trzeba zjeść, bo jak mnie ktoś ciapnie, to może być kiepsko. Okej. Kurczę, nie widać burz, znaczy błyskawic. Dlaczego? Dlaczego? Gdzie? O kurde, patrzcie, mam jedną skrzynkę. Fuck, i mam zupkę fajowsko. Nie no, to są jakieś jajca. W każdej skrzynce coś jest. Co, oni nie szukają tych skrzynek, czy co? Czy po prostu szczęście mam? Tu jest kolejna skrzynka. Tak jest. No nie, ja. Zaraz nie będę miał gdzie tego to pomieścić wszystko. Dobra. Ach, kurde, chciałem się przycwanić. W sumie to będę mógł teraz się wycwanić i podpalić typka. To zrobimy to tak. Okej. Będę podpalał go. Najpierw będę go podpalał. Później będę go bił. Cwany lis ze mnie. Dobra, ale... Co jest z tymi burzami? Ile nas jest? 6. Kurde, trochę to może... Okej, witajcie z powrotem. Wybaczcie za moje problemy techniczne, ale jak już tam mówiłem wcześniej, mam drobne problemy z internetem, także mnie wywaliło. No i w sumie to nie ma sensu robić kolejnej mapki. Także ja się z wami żegnam. Oczywiście komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, odwiedzajcie fanpage'a i to było na tyle. Trzymajcie się wszyscy i pa pa!